Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Ori and the Blind Forest. Już odzyskaliśmy tą część wodną, powiedzmy, że to tak, to tak nazwę, ale yy, mam wrażenie, że jeszcze coś tutaj znajdziemy. Zależałoby mi na tym. Więc idziemy szukać. Tam na dole były te lasery, więc może jakoś uda się to ogarnąć. Chyba że jeszcze nie wiem, nie mamy wystarczająco umiejętności, czy co? Nie ma łu. Aj, szkoda. No, leć kamyczku. Dziękuję bardzo. Dobra, czyli tu mogę już zejść. Hmm, to chyba będzie większy problem. Dam radę tak od razu. Nie dam rady. Okej. Głupia śmierć numer jeden. Głupia śmierć <laughs> numer dwa. Licznik głosowy dzisiaj, wyjątkowo. Dobra, co my tutaj mamy? Nie mam tyle punktów. Ech, to chyba i tak muszę pójść gdzieś indziej. Ale najpierw znajdźka. Oj, dawaj Ori. Prawie. Jeszcze w takim miejscu mam spawn pointa. No, dobrze. Nie będę musiała za każdym razem walczyć o życie. O, udało się. Komórka umiejętności. Dziękować wielce. Już niedługo pewnie te umiejętności będę musiała wykupywać, nie wiem, za dwa punkty, za trzy. Nie tylko za jeden. No, niestety takie życie. Pajączku, proszę mnie tu nie bić. Ten uczucie, gdy jestem mądrzejszy od pajączka i go wykiwałam. <laughs> Tak, i mimo, że widziałam, że hmm, trochę tak to nie działa, to jak, jak powinno działać, to co tam, spróbuję jeszcze raz. A why not? Co się może stać? Śmierć. W najgorszym przypadku. No. No, tutaj niestety tak zejść się nie da. Chciałam, powiedzmy, zcheatować lekko. No, czy zcheatować? Gdyby to było tak zaprojektowane, to w sumie nie byłby to cheat. Ech, dobra, nie przeżyję tego w taki sposób. Gdzie to ja muszę iść w takim razie? Tu już wszystko zwiedziłam, więc tutaj na lewo do góry, że to tak określę. Teraz sama nie wiem, gdzie idę. Aha. Dobra, drogi mi się pomyliły. No cóż, zdarzy się. Ale na, ta mapa jest tutaj dość mocno przydatna. Moim zdaniem. Dobra, już zostawmy to i tak tu pewnie wrócimy. No, skały, ruszać się. Dziękuję ślicznie. Tam w lewo woda. My jeszcze pływać nie umiemy, więc to chyba nie jest najlepsze rozwiązanie. Jak mi się wydaje, tu nie wiem, czy przeskoczę. Dobra, chodźmy górą.
Ta, tędy nie przejdę, bo kolce jeszcze tutaj za, za ten... zabarykadowane. Jak tak można? Jak widać. <laughs> Dobra. Tu było jeszcze jakieś miejsce, gdzie można by było pójść? Hmm. Ja się zastanawiam, bo tą komórkę e, energii bym chciała. Dobra, najpierw mapę robimy. Aha, i tu jest to rodzaju przejście. To my chyba tam nawet byliśmy ostatnio. Tylko chyba mówiłam, że a, tam, tam jest tak trudno, tam nie idę. Dobra, trzeba zobaczyć. Dopóki się nie pójdzie, to się nie zobaczy tak naprawdę. Aha, nie mam e, tego checkpointa. Dobra, ważne by przeżyć. Żyj, Ori, ży, żyj, nie umieraj. Siema, żaboksie. W ogóle żaboks to chyba było tłumaczenie z Cupheada. Coś mi się kojarzy. Au. To chyba nie był dobry pomysł. Dobra, mapa wsadzona. Będę musiała znaleźć ten niebieski kryształek. Albo cokolwiek, jakkolwiek by zdobyć chociaż ten punkt. Bo tak, to znowu będzie bida. Tam był. No dobrze, dobrze. Emisia zauważyła, cofnęła się. Leci, ale nie zebrała. Oj, Emisiu z przeszłości. Dobrze. Zobaczyłaś, że nie ma, że się trzeba cofnąć. Jest git. Dobrze, ja tą Emisię z przeszłości wychowałam. <laughs> W ogóle, czy wy też macie, powiedzmy, że takie... Nie wiem, że to nie zawsze jest takie... Nie zawsze macie takie podejście, że mm, to teraz jestem w tej chwili ja i tylko ja i kiedyś też byłem ja i w przyszłości też będę tylko ja, tylko że takie, no jest sobie przeszły ja, jest sobie przyszły ja, jest sobie tam jakikolwiek inny ja. Ja tak troszeczkę mam. I nieraz to nie jest złe podejście wcale, gdzie na przykład po prostu ma się mm, takie, nie wiem, czy gorsze dni, czy, czy nie wiem, no cokolwiek, że na przykład e, nie wiem, stresujemy się czymś, na co w sumie większego wpływu nie mamy, nie? E, I po prostu, nie wiem, można powiedzieć, że dobra, jak o ile to się okaże problem, to będzie problem Emisi z przyszłości, dla przykładu. Ta, tyle tu kolców jednak dało się. Dało radę wejść. No cóż, jest jakiś postęp. Dam radę? Au, au, nie dałam rady. A trzeba było szybciej zrobić checkpointa. A tutaj znowu ta sekcja. Ori, nie bij się, proszę. Bądź dla siebie delikatny. Tak, niby to nie wyglądało jak coś... Auć. Jak coś, co można było przejść na początku, nie? Ale jednak już Ori na tyle jest tutaj, nie wiem, wysportowany, na tyle utalentowany, że daje radę z tym podwójnym skokiem.
W sumie no, raczej oni to tak zaprojektowali już od początku, nie? A chyba i tak innym sposobem tutaj się by nie dało wyjść z tego miejsca. Więc plus dla designerów. O, niebieski ten, niebieski kryształek, dziękuję. Teraz mogę iść próbować. I jak na złość, za pierwszym razem. No oczywiście. Trzeba to zapisać. Co my tu mamy? Mm, znacznik mapy. Nie wiem, tak się zastanawiam, w co iść, bo ta środkowa, jednak ta środkowa ścieżka jest dość mocno nastawiona na znajdowanie rzeczy, a to nie, nie jest zawsze najpotrzebniejsze. Dobra, idziemy w siłę, jak na razie. Ta, tu już dwa punkty umiejętności. Oj, będzie trzeba zbierać. Ha, jak ja uwielbiam takie ruchome struktury. Nie, ale ja, ja wiem, że teraz to powiedziałam w taki sposób, że a nie, nie, nie lubię. Nie jest to złe, szczerze mówiąc. Mi się tam podoba taka sekcja. Ja ogółem lubię bardzo wiele tutaj takich zręcznościowych sekcji, albo te na przykład bardziej ścigane, że to tak określę. Jak wiele osób nie lubi uciekać przed czymś, czy, czy co, to dla mnie to jest takie przyjemne, że nie wiem, w większości przypadków też schemat jest taki sam, e, więc można po prostu się tego wyuczyć dość łatwo. A jest tutaj kilka takich sekcji, ale podobne były, nie wiem, na przykład y, poziomy, jak one się nazywają, poziomy muzyczne w Rayman Legends. Tam też są takie na wyuczenie. Mm, nie wiem, na przykład, jakie są jeszcze poziomy? Aha, to dobra, to mi się pokręciło. No my jeszcze nie odzyskaliśmy tego, my nadal go gonimy, okej. Nie, bo ja jakiś czas temu po prostu robiłam już powiedzmy miniaturki na zapas i miałam te tutaj od poprzedniego odcinka trzy filmy nagrane i ja już takie, dobra, to co ja zrobię do kolejnego filmu miniaturkę też przy okazji, skoro <laughs> robię. I stąd mi się wzięło, że no my to już, my to już znaleźliśmy. Już to odzyskaliśmy, a jednak nie. <laughs> Zdarza się. Dobrze, pomóżmy mu. Nie ma co się zastanawiać. Jesteśmy dobrą istotką. O, dziękuję, Gumo. O, to teraz odzyskaliśmy. Czy to, co ja powiedziałam, to był spoiler na początku? Ups.
Dobra, to musimy wracać do drzewa. Mamy nadzieję, że już dzisiaj by się to udało. A nawet jak nie, to, to trudno. Mamy czas. E, na pewno będę chciała jeszcze pójść tam do miejsca, gdzie będą potrzebne te umiejki. No mam nadzieję, że tutaj coś znajdziemy po drodze. Jeszcze, o. Na przykład to. Dziękuję bardzo. W ogóle szkoda, że tutaj tego kamienia nie można potem w ogóle ruszać, ani nic. Tak, trochę szkoda. Dobra, to na razie idźmy też do góry, bo i tak się nie cofnę, nie mam tych czterech punktów. Więc dopiero jak uzbieram, może tutaj coś będzie. Dobra, bezpieczne miejsce, ale niebezpieczna strefa. Nie, ja, ja tutaj nie idę, dziękuję bardzo. Dobra, to wracamy do góry. Tutaj już chyba tą samą drogą schodziliśmy, jeśli się nie mylę. No cóż, ten świat się zmienia non stop. Mam takie wrażenie. Chwilami, dobra, w prawo. Wtedy nie mogliśmy wejść, teraz już możemy. Jest postęp. Proszę umrzeć. Dziękuję bardzo. O, kolce. Miło, miło. Ale z podwójnym skokiem to już się wszystko tutaj da ogarnąć. No, bum. Dziękuję. Oj. <laughs> Na początku nie zauważyłam tej zgniatarki. I na początku myślałam, że tutaj jest ukryta kula i chciałam się dostać i no. Tak. Marnuję czas na coś, co, co może w ogóle nie mieć sensu, ale okej. No, dawaj. Dawaj, zgniatarko. No. Zmarnowałam ten czas na śmierć. Opłaciło się. Hmm, przynajmniej wiem, że tam już nic nie ma, nie? Jaki plusik. I co, i teraz mnie to zabije? Nie, dobrze. W sumie to mi się kojarzy trochę taki motyw z Mario, yy, gdzie właśnie są te takie... One się nazywają tompy? Stąpy? Nie pamiętam, jak one się nazywają, ale też takie, no, no, miażdżą po prostu. Miażdżą, biją. Niefajne, bar- niefajni bardzo wrogowie. Ale można ich ujeżdżać też, na przykład. A te to były złośliwe. Dobra, w którą mańkę? Tu w lewo kawałek możemy pójść i wyjdziemy w sumie w tym miejscu, gdzie byliśmy na początku. Jestem ciekawa, czemu my tutaj nie możemy w sumie dojść do tego miejsca, gdzie oni mieszkali. To by był fajny taki easter egg. Au! Panie żuczku, proszę nie. A, nie zauważyłam tej drugiej zgniatary.
Dobra. Drugie podejście. Nie umrzył. E, jego to trzeba chyba specjalną umiejętnością zabijać. Mam takie wrażenie. Albo tym głazem. Au! Ja mam wrażenie, że ten licznik śmierci już w tym momencie przekroczył trzydzieści. Jeszcze go nie, jeszcze śmierci nie liczyłam, więc jestem ciekawa, czy mam rację, czy nie do końca. Dawaj, żuczku. Pokaż, na co cię stać. Ach, wyszedł na jego szczęście za szybko. Dobra, czy warto tu się w ogóle bawić z tymi, z tym żuczkiem? Czy nie wiem, czy może się cofnąć? Czy to ma jakikolwiek sens tutaj teraz? Hmm. Dobra, tu przeżyłam. Tu nie przeżyłam. Hmm, bo tam jest dosłownie taki mały, taka mała, mała krawędź, gdzie można być. <laughs> Au. No, nawet jak nie w tym momencie, to po prostu pod koniec odcinka ja się założę, będzie ponad trzydzieści śmierci. To było niemożliwe, gdyby było inaczej. To jest po prostu przeczucie Emisi. Nie wiem, bo niby jakbyśmy tutaj jeszcze mogli pójść, ale nie do końca. Dobra, no, próbuję. Jedna z ostatnich prób, mam nadzieję. Dobra, skupienie. Level hard. By nie umrzeć znowu. Będzie zapis taktyczny? Będzie? Będzie zapis taktyczny. Emisia się zna na Emisi. <laughs> Au. Tego też tu nie zauważyłam. Ale dobra, mamy nareszcie komórkę energii. Udało się. Czemu? Nie, nie wracaj się tamtędy. No, tu naokoło mogłaś iść. Emisia z przeszłości, no. Aha, że tu chciałam zobaczyć jeszcze. Wątpię, że tam jest cokolwiek dla mnie w tej chwili. No, żaba. Yy, nie żaba. To była małpa. Czemu ja powiedziałem żaba o małpie? Mm. O nie, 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 tu jest dużo wody. Mam złe przeczucie, tutaj już nie przejdziemy. Nie ma szans. O, ale chociaż mała znajdźka. Tyle okej. Tyle starczy. Dobra, to chyba wracamy tam do miejsca z tymi laserami. No, jeszcze to muszę potłuc. No bo to ja. Oczywiście, że to ja. Co my tu mamy jeszcze? No, dwa punkty. Dobra, to i tak to nie wezmę teraz. Ale zapisać trzeba, by nie było. Bo jak się nie zapiszę, to bida. Dobra, to wracamy tam. Do tego miejsca. Hmm. Nie wiem, ja ostatnio mam jakieś dziwne rozkminy życiowe i się zastanawiam, skąd to wychodzi. Czy to tylko ja, czy, czy też nie tylko ja? Jakie ktoś inny może mieć rozkminy? Ja nieraz miałam dość duże rozkminy takie, nie wiem, lekarskie i w ogóle czemu ludzie się decydują być lekarzami. Skąd to wynika, tak spoza wysokiej pensji?
I z jednej strony jak słyszałam na przykład jakieś yy, te... Jak czytałam książkę i słyszałam opisy, że ogółem to jest no fascynujące, by zobaczyć, jak taki ludzki yy, organizm działa. I z jednej strony takie, no niby tak, no niby tak, nie? E, a w praktyce to różnie tak bywa, mam wrażenie. W sensie, nie wiem, ja bym nie chciała patrzeć na niektóre części ciała u innych ludzi. Aż mi się przypomniał obraz y, lekcja doktora, doktora jakiegoś, czy tam profesora jakiegoś, gdzie byli lekarze i właśnie y, powiedzmy tam obserwowali, y, w jaki sposób tam pracują mięśnie, czy, czy coś takiego. Hmm. Jest to w sumie dość ciekawy temat. Może trochę nawet pasujący do Oriego, bo Ori jednak jest właśnie grą rysowaną. To można tutaj poopowiadać na przykład o jakichś yy, tych, o jakichś malarzach, jakichś artystach. Nie wiem, może kogoś zar- zarekomendować, <laughs> czy co. Nie jest to w sumie jakiś taki głupi pomysł. Jak mam się rekomendować, to, to w sumie od siebie może zacznę. Jestem Emisia. Czasami robię arty, ale już teraz mniej. Różnie to bywa. Nie, ale z tym rysunkiem to niestety jest, bywa to dość męczące. I gdzie po prostu trzeba naprawdę siedzieć nad tym nie wiadomo ile i nie wiem. No nie mam. Mam wrażenie, że nie mam takich umiejętności w tej chwili, żeby narysować sobie centralnie to, co sobie wymyślę. Ale zawsze można się nauczyć. No dobra, potrzeba czterech tych odłamków. Niestety nie mam tyle. Tu się tutaj nie odrodziło. Ale dobra, lećmy, to może jakiś ten... Jakieś potworki nam to dadzą, albo cokolwiek tam innego. Nie, może jakiś kryształ znajdę. Cokolwiek co będzie, to, to się przyda. O, dziękuję, pajączku. Jeszcze półtora punkta. Czy tu coś będzie? Jest jakaś szansa? Nie ma szansy. Wyglądało tak niebiesko. No, średnio. A w ogóle takie pytanie, jeśli ktokolwiek doszedł do tego momentu. Jakie tematy by was najbardziej interesowały do opowiadania? Nie wiem, czy jakieś takie ogólne, czy co po prostu przyjdzie w tej chwili do głowy, czy może jakieś bardziej tematyczne coś? Nie mam pojęcia. Przeskoczę? Uuu, udało się. Gratki dla Emisi. <laughs> Dobra. Jest kryształek. Teraz wrócić i byleby nie robić checkpointów po drodze. Bo mi się ten kryształek zmarnuje. I to będzie tyle w tym sensu, że... Nie! Oj, Emisia. Oj, Emisia, ty to normalnie... Ja, ja nie mogę, brak mi słów. Brak mi słów na tą Emisię dzisiaj. <laughs> Nie, ale szczerze mówiąc, różnie bywa. Przy takim nag- Aj! Drugi fail. Przy takim nagrywaniu, nie wiem, miałam sytuację na przykład, mm, w której... O, jest Żabox, okej. Okay. W której po prostu zgubiłam się, poszłam zupełnie w innym kierunku i zmarnowałam, nie wiem, trzy cztery minuty. Niby nic, ale z drugiej strony staram się, by te odcinki trwały dwadzieścia, więc potem, no, weź to przekulkę... Przelicz w taki sposób. Nie, nie, nie umiem mówić po polskiemu, przepraszam. Przelicz to w taki sposób, żeby było mniej więcej te dwadzieścia minut, mimo że będzie musiało być cięcie, bo jest dużo jakiegoś takiego zbędnego materiału, bo akurat w momencie, w którym się po prostu gubię w poziomie, to nie ma sensu, byście to oglądali. Byście to oglądali. Dlatego powiedzmy też robię własny licznik śmierci, bo czasami się zdarza, że pomiędzy poziomami, w sensie pomiędzy od-, odcinkami, jak właśnie gdzieś tam coś zaczyna iść, ale w ogóle pokręcę kierunki, czy co, no może mi się zdarzyć umrzeć, nie? I to tak trochę wtedy... Hmm, jak to określić? Myśl mi z głowy wypadła, wiecie? <laughs> Że więcej po prostu będę miała w grze naliczonych śmierci, niż bym miała naliczonych tak o. Ale dobra, widzę, że to już dwadzieścia minut. To kończymy powoli. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bajo!